I witam Was serdecznie. Kolejny dzień, kolejna bitewka. Dziś bitewka na pojeździe Caernarvon Action X, czyli Paladyn na konsoli. Jest to tylko tak naprawdę nazwa malowania tego czołgu, ten Paladyn. Sponsorem bitewki jest kolega Jumper Paul. Serdecznie pozdrawiam mojego ziomeczka od powtórek. <laughs> No i co? Bardzo dobre losowanie, jak widać. Kolega rzuciło na topce, tak więc będzie miał tutaj możliwość naprawdę niezłego wyniku, a jak to Jumper pewnie taki zrobi. Zresztą zaraz się o tym przekonacie, a ja pokrótce opowiem tutaj o czołgu. 1500 punktów HP do dyspozycji. Pancerz kadłuba dolnego to jest pancerz kadłuba. 130 od frontu, 51 boki, 37 tył. Tak więc pancerny dość od frontu, bardzo fajnie. Jedynie gdzie wchodzi, no to w dolną płytę, ale to też trzeba mieć troszeczkę więcej penetracji, jeżeli gra się na ósemkach. Dalej mamy tutaj pancerz wieży, to jest 250 od frontu, 152 boki i 95 tył. Ale, tak jak widać, ma tutaj podwójną płytę od frontu na wieży. Coś takiego jak Conqueror. Bardzo fajna sprawa, bardzo dużo dinga ta wieża. Pytanie, czy wchodzi pomiędzy działo a płyty te podwójne? Tak, wchodzi, tylko trzeba mieć powyżej 260 penetracji. Sprawdzałem, tak więc jak coś, to już wiecie, moi drodzy. No i dalej tutaj mamy parametry działka. Bardzo fajne. Jest to działko, które strzela mniej niż 5 sekund, można się zmieścić przodowaniem. 4 coś tak na dobrą sprawę. Zresztą zaraz zobaczycie ile. 4 dokładnie tutaj ma kolega bez racji bojowych. Jest 4,8, tak więc naprawdę to jest bardzo dobry przeładunek. Alfy to jest 230, no i penetracja to jest 226, a na goldzie to jest 258. Czas celowania to jest 2,3 sekundy, bardzo dobry, i celność 0,32. Opuszczanie działa 10 stopni i podnoszenie 20. Bardzo dobre parametry tutaj działka, naprawdę bardzo fajne, szybkostrzelne działko. I z całkiem niezłą penetracją, bo 220 penetracji na ósemkach naprawdę robi nam robotę. Ja osobiście lubię strzelać golda, ale to jak kto woli i jak kto ile ma pieniążków. To jest dobra zarabiaczka, polecam serdecznie. I 380 zasięg tutaj spota ma ten czołg w standardzie. Jeździ maksymalnie, już wam mówię, to będzie 36 km na godzinę i w tył 12 km na godzinę, czyli jak klasyczny czołg ciężki. No i dobra, przejdźmy tutaj do bitewki, co tutaj się dzieje. Kolega wybrał tutaj linię JK, czyli na dół pojechał, tutaj na tory tak zwane. I proszę bardzo, już ma tutaj 500 spota, 500 damage'u. Proszę bardzo. Pięknie. Pierwszy czołg skończony. No i tutaj jakieś delikatne lagi nam kolegę męczą, niestety. Jak widać. Bardzo dobra pozycja, zobaczcie, tylko wieża wystaje, ale pociski śmignęły, super.
Bez problemu tutaj Tiger P dostaje. Bardzo proszę. No niesamowity DPM, niesamowity ten DPM jest. No i co? Kolega by się zdecydował na wyjazd, żeby pomóc? Trzeba wyjechać i pomóc. No właśnie. Niestety nie było przebicia, szkoda. No ale tutaj i skończył. I tak trzeba jechać atakować, tak więc dobrze, że to się skończyło bez utraty żadnych punktów HP dla kolegi. No i dobry, w mieście dość ciepło. Wróg tam z tego co widać przepycha, ale stoją czołgi na górce, tak więc miejmy nadzieję, żeby się tylko utrzymały. No ale z kolei tutaj sojusznicy pojechali tą samą stroną w większości czołgów, co tutaj kolega Jumper. I proszę bardzo, Tiger P skończony. Dobrze, dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Arta niestety nie dostała. Dobra. Jest kolejny dostał. I kolejny dostał. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Super. Trzy czołgi już na koncie. 2200 przebić, zablokowane 1100 i asysty 1000, no już więcej, 1100 asyst. I arta do starta skończona, bardzo dobrze. 7-3 i z 3 kampiący bez problemu dostaje tutaj i asysta jeszcze, bo kolega tutaj go wyspotował. Pięknie, pięknie leci, pięknie tutaj liczniki się nabijają. Ło, coś pięknego. Zobaczcie już, jaka robota jest zrobiona. 3000 damage'u i 1700 asyst. Super, super, super robota. No i dobra. Czas wracać na bazę. Aczkolwiek jest bardzo duża przewaga, 8-3 jest, tak więc naprawdę tutaj, żeby wróg to wygrał, to musieliby stanąć na głowie. No tym bardziej, że jeszcze tutaj w zwycięskiej drużynie jest kolega Jumper, który raczej by nie pozwolił na to, tak więc bitwa, można powiedzieć, już raczej wygrana. Zobaczymy, co jeszcze tutaj kolega nam ustrzela ciekawego. A myślę, że coś ustrzela. Zresztą zaraz będziecie mieli okazję to zobaczyć. No i dobra, powrót na bazę, jak najbardziej. No i Falcon czy siądzie? VKP. Dostała.
No cześć Wysiełku, cześć. Dobra. Niestety nie dostaje ta fałka, jest tak skontowana, że ciężko będzie ją tutaj przebić. No dobra, przynajmniej gąska zerwana. Zobaczmy, trzeba by było podjechać jeszcze. I dobrze, że to robi kolega. No, ale zobacz, już jest 10-7, tak więc wróg trochę wyrównał, no już 11-7 niestety. Aż tak dobrze to nie będzie. Dobra, no coś tutaj za tej górki powinno zaraz być widać. Więc coś się nam tutaj wyspotuje. Pięknie, fałka przebita. Gąska tylko. A tak jest, bez problemu tutaj w ten weak spot pomiędzy gąskami. Jeszcze jedno przebicie, tak jest, bez problemu. I czy będzie fałeczka skończona? Dobra, fałka skończona przez kogoś innego, bardzo dobrze tutaj. Już od razu kolega zaczął celować, już wiedział, że będzie przez kogoś innego skończona. Pięknie, Tiger dostał. No i... Ale lagi ma kolega, no, ale miał lagi w tej bitwie, było widać, że mu ścina. No właśnie, zamiast naprawić serwery, to dodajmy więcej premek. Więcej premek dodajmy, będzie super. No nie wiem, co oni zrobili, ale nieważne. Dobra, brawo, serdeczne gratulacje. Szkoda, że skapowali, nie? Oczywiście, że musieli to zrobić. A i tak koledze to nic nie zmieniło, bo 7000 kombinacyjnego zostało ugrane. Wow. Brawo, brawo, brawo. Serdeczne gratulacje. Oby więcej takich powtóreczek. No i co? Słyszymy się, kochani, i widzimy jutro. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.